Cześć wszystkim. Dzisiaj środa. Późne popołudnie. Mówię, coś nagram, pora karmienia. Pogoda do dupy, wypuścić nie wypuszczam, wieje, pada. No tak to sobie trochę pojedzą. Bobki. Małe, już pospadywało tych gołębi. Jest trochę. Tego, o, sobie jedzą. O, jest taki bokusik. Ale wylotek boczny. Do szatku w weekend pojedzie. Znajomego myśliwego takiego. On żałobny taki. O, tu żałobny jakiś rośnie. Też wylot. I tu się też lęgną. A jakie kubki. O! To dla kolegi. Wajszwant siwy się wyląkł jeden. Może sobie obejrzeć. Tu siedzi. Nic nie ma, ale tu jest fajny. O! Jaki kał. No chodź, pokaż się. O! Jaki wyloteczek. I wynalazek. Mój wynalazek. O, boćki. Boćki fajne. Kapcie duże. Ale to są fajne bociany, bo to są z tych małych. Takich do ganiania, jak to kiedyś były, nie takie rympoły te dolnośląskie, tylko ładne. No, bez sztołsika. Chyba bez sztołsika, nie wiem. Nie poznaję, ta. A jaki kał. Wszystko na zdrowiu. Tak jak powinno być. Fajny, ten żałobny to fajny. O, tata jego tam gruka.
I on taki wylotek, ale bez sztosika. O, tu mama. O, groszek. Też bez kuperka, a tu brat albo siostra z takim niebieskim. O, spadaj. A tu są też bez kuperkowce. Ale to są fajne, fajna rasa, takie małe łebki. Małe maluchy. A ty? Idź, bo cię będą dziobały. Kapciuch. O, tu są też dobra raska. O, tamten to fajny. Nigdy nie miałem takich żałobnych to. Ale koronkę ładną. O, te je siedzą. Jest tego, tu jakieś wylotki. O, tu trzeba zaobrączkować. Się wylęgły. Po tych nie mogę się dochować. Takie wajszpice. Zarąbiste. O, tu się wylęgły dwa. Jeden bez kuperka, jeden albo wylot, albo by... Coś się z tym telefonem dzieje chyba. Nie wiem. O, tu siedzi na swoich marzeniach. A nie, na czymś tam siedzi. A ma jakieś jaj. O, najlepsze to są te, o, pasiaczki. 4 sztuki takie na białogon. Tutaj. Te to klasowe gołębie. O. Tu. Bez sztausików. Tu siedzi tata chyba, albo mama. Tu są jeszcze jedne jajka od pasiatych. A tu są też wejszwance. Czarne. Czarne, czarne.
Zobaczymy, co to wyjdzie. Tamte dwa wajszwance bardzo fajne wyszły. Czarniutkie. O, ten żałobny pojedzie też do szatku. Do znajomego. A on tam takie ma bażanty. Wolierkę. To czerwone też dam. Dam mu, niech sobie. To czarne sobie zostawię, bo to chyba będzie samczyk. O, to jest też fajne. Dźgajka. Coś się kurde z tym telefonem stało. No nie wiem. O, to fajne. Malutki łepek. Taki. No jedzą sobie. Co lepsze wyżarły, a pył z ostrości nie łapie. Telefon. A pył został. O, te pasiate to naprawdę są gołąbki. Gołąbki jak gołąbki. Pasiaczki moje. O, te czarne to takie nawet niezłe wyszło. O, tu serek. Też taki łepek. A, no to ten. Chyba sobie to zostawię. Tu jakiś bez sztosika. O, tu samiczka. Taka ładna. O, jajeczko. O, mój czarny wajszpic. Tutaj fajne. O! Trzy siedzą. Ta, coś z tym telefonem się dzieje. O, mama siedzi. Jakiś wlas. Też bez sztosika, nie wiem po czym. Jakieś jajeczka. Jakiś chyba wylotek. Nie wiem. Jakiś tam wylotek będzie.
Ale te to fajne. Niuniuchy małe. No i tutaj zasrańce. Myślałem, że będzie miał krawat ten jeden, ale nie. One po prostu to jest taka rasa z tą pręgą. Z taką pręgą. Co wam pokazać? O, wajszwance czarne takie mi wyszły. Z pierwszych młodych. To się chyba dzisiaj kąpały na dworzu, bo całe mokre. No jakie? Pasiaczki. No to fajne. Rzuca się w oczy. O, samiczka. I tam dwa wyszły. O, ponad 50 zaobrączkowałem. A pokażę wam jeszcze u Berlinów. O, tutaj jest. Jestem u Berlinów. A coś z tym telefonem się dzieje. Nie wiem, czy ja to dobrze nagrywam. Coś się wcisło i ludzie powiedzą, że znowu rozjaśniam albo coś, jak to... Nie wiem. Teraz to już w ogóle chyba nie widać. No. O co to chodzi? Coś tu się wcisło, czy jak? Ale bądź co bądź są takie te Berlinki. No tutaj o. Mało co widać. Fajne żółtki, a tutaj samiczka. Może ta lampa taki rozbłysk daje? Mały gołębnik. A tu są dwa te. Jeszcze tu są takie dwa berlinki. O. Ta lampa chyba taki daje rozbłysk. Nie wiem. O co kaman?
O! Na środek ekranu trzeba było nacisnąć. Nie wiem, czy te berliny to ładne, czy brzydkie. Tamten mi się zmarnował. O, ten taki fajny, ciemniejszy. Ale nie będę na razie sprzedawał tych berlinów. Wszystko zostaje, aż się popierzą. Ja się na tym nie znam. Stare to ładne są. O, tu jest fajny taki. O, z rancikiem. Stare to są ładne. Te berliny. O, fajny, z rancikiem takim delikatnym. O, coś się wcisło mi na środek ekranu i już nie było widać nic. O, te takie na takim ciemniejszym ogonku, ale będą ten. Te znowu mają lota fajne, takie ciemne. I bardziej rozbite w głowę, ale widać jaki kał. Wszystko książkowo. O, małe. Wiedeńskie, o. Kał widać u tych też jaki. Tam siedzą. Poniosły drugie jajka, trochę się pomarnowało. Nie wiem. Ale nie przez to, że zimno. Tu jajka. No po tych mi zmarnowały. Te srebrniaki zadziobały. Tu berliny znowu siedzą. Tu też mają berliny. Tu wiedeński na jajkach. Tam wiedeński, ja nie wiem, czy się wylęgło, czy nie. No tu cała hołota. No sypnę srebrniakom trochę. Zobaczymy. O, są. Nie wiem, czy tam na początku będzie coś widać. W środku filmiku coś mi się wcisło. Jakaś ikonka na środku ekranu, ale nie wiem. Coś ostrości nie łapał. Jest tych młodziaków. Mówię, ponad 50 zaobrączkowanych. Zobaczymy, co to wyjdzie. Jak na razie jestem zadowolony.
O, pasiaty. Karmi. Zobaczymy, nagramy. Ech, te to są. Jak do tego okna podchodzę, to nagle takie światło i dlatego pewnie coś ten telefon. Telefon średni, bo Huawei to <laughs> Chińczyk. Nagrywa jak nagrywa, no co zrobić. Pasiaczki ładne. Jeden jest ze sztusikiem takim niebieskim, ale pasy, wszystko elegancko. Kał książkowy. No dobra. Pozdrawiam wszystkich. Na razie.